Przed laty wygrala MasterChef studniówce i wygladala jak Kim Kardashian. Jak ten czas szybko leci. Fani programu MasterChef Junior z pewnością pamiętają Natalię Pazdzior, gdy ta w dwa tysiące szesnastym roku wygrala program, Majac wtedy jedenaście lat. Ale ona się zmienila. Wlasnie miala studniówkę i wygladala jak Kim Kardashian. Natalia Pazdzior pochodzi z województwa świętokrzyskiego, konkretnie z Zbludowic w powiecie buskim. Jest uczennica pierwszej liceum ogólnokształcącego w Busku Zdroju i przed kilkoma dniami bawila się na wyjątkowej imprezie. Jaka jest studniówka? Maturzyści z Buskiego pierwsze elo świętowali ten wieczór w pałacu w Konarach. Zwycięzczyni MasterChef Junior sprzed siedmiu lat tańczyła poloneza. Podczas całego wieczoru robiła furorę swoja kreacja. Karol trzeci podjął decyzję w sprawie Harry'ego. Zignorował protest Williama. Natalia Pazdzior już w maju będzie zdawać niezwykle ważny egzamin, jakim jest matura. Choć uczęszcza do klasy o profilu matematyczno-fizycznym, to jej wybory, jeśli chodzi o egzaminy, mają niewiele z tym wspólnego. W wersji rozszerzonej będzie zdawać język polski, język angielski i filozofię. Co ciekawe, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w całej Polsce filozofię na maturze zdawało jedynie tysiąc czterysta czternaście osób. To mniej niż zero przecinek pięć procent wszystkich abiturientów. Maryla Rodowicz się wygadala, teraz się boi. Co dalej z jej praca dla T V P? Krzysztof Rutkowski ma nowa fryzurę. Źródło, Echo Dnia.